Halo, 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 hej, witam wszystkich bardzo serdecznie. Słuchajcie, w tym tygodniu zarobicie fortunę. W końcu mamy jakąkolwiek premię, na której coś konkretnego można by zarobić. Szkoda, że nie jest jeszcze lepsza, bo czasami już się trafiało, że były nawet premia razy trzy, ale w tym tygodniu jest premia razy dwa na zlecenia z warsztatu. I właśnie tutaj przygotowałem Bank Rezerw Federalnych, to jest najdroższe zlecenie, z którego normalnie zarabiamy sobie trzysta tysięcy, no ale że jest premia razy dwa, no to jest sześćset tysięcy. Jeszcze od tego oczywiście zlecenia Cesanta oraz K D J zabierają sobie trzydzieści k, czyli w tym wypadku zabiorą sześćdziesiąt tysięcy, ale możemy jeszcze te, na tym zleceniu zarobić więcej, jeżeli jeszcze zagramy sobie z kimś. Z kimś po prostu wtedy zagramy to zlecenie, więc będzie jeszcze więcej. Druga rzecz, jeżeli ktokolwiek by się zastanawiał, w jaki sposób ja zrobiłem samą tą piracką czapkę bez stroju, to kiedy robiłem jedno z przygotowań, czyli właśnie kod do skarbca i wszedłem do helikoptera, to strój mi po prostu ściągnęło poza czapki. Mogę sobie kustomizować, zrobić sobie coś innego. Nie wiem, czy można samą czapkę mieć, włożyć. I dobra, pokażę wam sam finał tego, bo myślę, że nie ma sensu pokazywać wam przygotowań, tylko pokazać te najlepsze zlecenia, których zarobimy jak najwięcej. Więc e, na samym początku, jeżeli chodzi o zestaw, ja wam polecam, żebyście brali sobie cwaniaka. Jak chcecie, możecie kupić kamizelkę, zawsze może się przydać. I to jest zlecenie, które nagradza zagranie w grupie. Im więcej osób jest na tym zleceniu, tym więcej zarobimy. Za każdą osobę, która będzie na mecie, dostarczy swoje złoto, dostaje się piętnaście tysięcy więcej jako host i pięć tysięcy jako ktoś, kto pomaga. Za każdą, do, za każdą osobę. No ale że jest premia razy dwa, no to teraz będzie trzydzieści tysięcy. Cóż, y, oczywiście jeżeli chodzi o samochód, no to ja biorę swoje calico. Jedziemy. Ja akurat mam kupiony najdroższy możliwy sobie warsztat. Na tym idzie, ja zaczynam stąd, ale każdy może jechać sobie gdzie chce. Od razu jakby ktoś się zastanawiał, czy można wyłączyć kurde Sesanta i K D J-a, niestety na to nie ma sposobu.
Ooh, I've been waiting on this call, baby.
Mimo że już trochę te napady z warsztatu trwają, to niestety nie ma możliwości tego wyłączenia.
This my shit. The Union Depository, this is a motherfucking big league.
A nawet jeśli znajdziecie jakiś film, to gościu zapewne sobie podłożył dźwięk z Rockstar Editora czy coś.
Hit me with that plan again, baby girl. We pick up the security car, leave the getaway right in the front door, walk right out with the gold.
Niestety nie ma takiej możliwości, żeby ich wyłączyć.
And all we gotta do is drive it over to this contact you got.
A bardzo szkoda, bo byłoby fajna taka opcja, żeby włączyć te, te dialogi, bo ja już na przykład paręnaście razy je słyszałem, więc już dla mnie to jest wręcz niepotrzebna informacja, żeby je słyszeć po raz kolejny.
Mmm, now this lady who paying us is a shady ass motherfucker. Like she wearing government issue pantsuit kind of shady.
Dobra, jeden ze sposobów oczywiście tutaj podjeżdżamy, zabieramy sobie tego tutaj Rangera.
Keep us on headset. Let's do this. Uniform, mindset.
I Ranger akurat przy czymkolwiek innym, no tutaj się przy...
Get them I D badges shiny. We playing this low and slow.
znaczy Ranger, to jest Baller, nie Ranger.
Don't be doing.
Zobaczyłem coś z przodu, jakąś literkę i mi się, mi się coś nie wiadomo co powiedziało.
Wait around and shit. You draw down, you as good as caught.
Ja tego Ballera sobie zabieramy.
Remember, private security.
Oczywiście wjeżdżamy do banku rezerw i robimy sobie coś takiego.
Gotta play the part, you dig? Just look like you itching to shoot someone, but don't.
Podjeżdżamy pod tą ścianę, tutaj wchodzimy w checkpoint, tędy i tędy.
Yeah, try to look like you got a head injury and you failed the L S P D psych test. You know, you're a little slow. Don't say nothing to the guard.
I Z pierwszej, w pierwszej osoby tutaj klikamy. W ten oto sposób pomijamy cały tamten segment, taki trochę speedrunnerskie strasznie. Nawet to jeszcze prawie że źle trafiłem, bo bym nie, nie trafił tam, gdzie powinienem, czyli bezpośrednio do windy. Tu już możemy po prostu przebiec od razu, wziąć sobie złoto. Wpisuję ten sam kod. dziewięć siedem, nie wiem, to będzie chyba sześć cztery. No chyba taki sposób to wygląda. Znaczy w sumie no sześć trzy zgaduję, nie? Jakoś tak to jest. Zabieramy, pyk, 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 całe złoto. To jest zawsze tak samo, jakby tego segmentu niestety nie da się pominąć, więc on będzie wyglądał równo tak samo. Napełniamy torbę, tu już bierzemy sobie nasz karabinek. No i zawsze będziemy solo mieli gościa w windzie, którego w sumie możemy olać. Jeżeli byśmy zrobili alarm, to zrespiłyby się dwa boty, które już dla nas mogą być jakimkolwiek zagrożeniem, bo słotowcy są ogólnie bardzo silni tutaj. W ogóle w online są silni bardzo słotowcy, więc trzeba na nich uważać. I nawet jak gramy też większą ilość osób, to jest podobnie. Zrespią się wtedy w tym miejscu. No ale teraz się nam nie respią, bo jesteśmy samemu. I co jest bardzo ważne, robimy tutaj metodę, którą, jak zawsze mówię, Izak uczył w swoich poradnikach. Nazywa się to metoda schodkowa. Wychylamy się stopniowo i walimy do wszystkiego, co widzimy, bo widzicie, że mogę w ten sposób. Te boty też nie mają do nas aż tak dużego podejścia. Tutaj się jeszcze chowa za pojazdem. No dawaj, wychylaj się. Nie wiem, gdzie tamten dokładnie jest. Jeszcze tutaj jest dokładnie gościu. I kiedy jesteśmy sami, możemy ukraść ten tutaj oto wóz. To jest dosyć istotne. Ten wóz możemy ukraść, ale to jest tylko i wyłącznie, kiedy jesteśmy sami. Kiedy już jesteśmy, nazwijmy to, że więcej po prostu nas będzie szło na ten napad, wtedy już ten wóz jest zablokowany. I co jest też ważne, jak do tego wozu tutaj podejdziemy, zaraz zobaczycie, zaczynają wychodzić słotowcy, zawsze ich wychodzi w okolicach właśnie trzech, czterech, więc to jest jakby rzecz, element stały. Możemy wtedy sobie go już wtedy zabrać, kiedy ich pokonamy, ale żebyście nie mieli zdziwka. Tylko jak gramy większą, większą ilość osób, to już musimy iść normalną drogą, że tak nazwijmy. Tym samochodem jedziemy sobie w ten sposób. Tutaj jedziemy tędy i tutaj jedziemy sobie do góry. Będziemy jechali na helikopter. Nie musimy brać naszego samochodu do ucieczki, jedziemy na helikopter znany nam z kasyna. Jest to porównywalne z naszym autem, ale w ten sposób oszczędzamy sobie naprawdę bardzo dużo czasu, kiedy od razu dostaniemy się po ten samochód. Czyli wiecie, bierzemy radiowóz, od razu na helikopter, bardzo szybko nam to po prostu wyjdzie. Kiedyś jeszcze w jakiejś tam wersji było możliwe przejście tego napadu w sposób taki, że tylko jedna osoba docierała do kupca i wszystkich teleportowało. Niestety jednakże zostało to przywrócone, nazwijmy, że do wersji standardowej, czyli że wszyscy muszą trafić na metę. No wtedy było tak, że nawet pościgu nie trzeba było zgubić, po prostu było bardzo prosto. No ale może uznali, że było zbyt łatwo i dlatego zostało to zmienione. I swoją drogą to są jedne z nielicznych misji, te, które jak przychodzisz jako host, zawsze masz stałą wypłatę. Mniej więcej wiesz, jaką się spodziewać. I za każde zlecenie, jak komuś pomagasz, to jest właśnie pięćdziesiąt ka. Jedyny wyjątek to jest właśnie zlecenie Bank Rezerw Federalny, gdzie teraz zależy od ilości osób. No ale ty dostajesz wtedy piętnaście tysięcy za to, że pomagasz od razu, czyli masz sześćdziesiąt pięć ka, no i potem za każdą osobę po pięć tysięcy jest. No i w zasadzie teraz, jak widzieliście, od razu zdobyłem sobie helikopter, to ja muszę teraz dotrzeć do kupca. Kupiec też będzie miał, chyba ma tylko dwie lokalizacje swoje, Chyba ma tylko dwie, więc no problemów jakoś zbytnio nie będzie do niego, żeby, żeby dotrzeć. No i dobra, kiedy już sobie dolatujemy, jest oczywiście chwila takiej przerwy, że musimy zaczekać, zanim oczywiście się zakończy to zlecenie. No i oczywiście tutaj nie ma, wiecie, jakiejś większej filozofii, przekazujemy po prostu torbę i w zasadzie zlecenie się kończy. No jak widzicie, dostałem pięćset czterdzieści tysięcy i mniej więcej to zlecenie wykonamy tak w około dwudziestu minut, co też muszę podkreślić, bo to jest dosyć ważne, jeżeli chodzi o te zlecenia z warsztatu. To jest jedno z takich trochę dłuższych zleceń, ale przez to, że one płaci bardzo dużo, ono jest najbardziej opłacalne ze wszystkich tych zleceń. I dobra, teraz wracamy sobie bezpośrednio do warsztatu. Najprostszą rzeczą jest po prostu odpalić jeszcze raz sesję swoją, kiedy mamy już zapisanego spawna w warsztacie. Ogólnie będziemy celowali sobie w najbardziej, jakbym mógł wam powiedzieć, w zasadzie w trzy misje można by powiedzieć. W sumie to tylko dwie tak naprawdę, reszta powiedzmy, że jest alternatywna, no bo najważniejsze, które, nam, które mamy, to jest oczywiście to, jak było przed chwilą zagrane, czyli Bank Rezerw Federalny. Kolejne, które moim zdaniem jest bardzo łatwo jest wykonywać, jest to zlecenie, co nazywa się więzienie, bo więzienie jest bardzo szybkie oraz proste. Wykonamy je w około piętnaście minut całe, więc jest warto wykonywać sobie więzienie. Jeśli chodzi o sztuczki do tego konkretnego napadu, który tutaj mówię, wrzucę wam linki do, do nich w opisie, gdzie już opowiadałem wcześniej, bo generalnie te triki nie zmieniły się nic na przestrzeni lat. No i dobra, następne zlecenie, czyli więzienie, tak jak mówiłem, to teraz właśnie wam pokażę, jak wygląda sam finał tego. Jeżeli chodzi tutaj, to może wam zostać ten strzelec wyborowy. W zasadzie nie zmieni zbytnio o wiele, bo będzie mi tak z samochodu atakować. Kamizelkę jak chcecie możemy sobie kupić, nie jest wymagana w zasadzie. Czy też czy warto ją mieć? Też nie. Biorę sobie oczywiście calico. No i więzienie. Jak wygląda w takim razie zlecenie z więzienia? Pierw musimy się oczywiście do niego udać. Z mojego warsztatu w sumie jest bardzo fajna droga właśnie do tego więzienia, gdyż od razu tutaj zjeżdżam i jestem na autostradzie. To akurat mi się wydaje, że będzie najlepsze, jeżeli chodzi o to, o zlecenie. Jeśli chodzi tutaj, w zasadzie to kiedyś był glitch jeszcze na prędkość, który nam pozwalał od razu przeskoczyć. Niestety teraz musimy pojechać troszeczkę wolniejszą trasą, gdyż nie będziemy jechali po drodze, a po trawie. Jednakże, no mówię, zrobimy troszeczkę wolniej. Speedrunowo może to się akurat mniej będzie opłacało, ale to nie jest speedrun, tylko żebyśmy po prostu mogli je ukończyć. Będziemy jechali po prostu po trawie, po górce. Chodzi o to, że właśnie tutaj już do tej górki sobie dojeżdżamy i przez nią będziemy sobie po prostu skakać. Jeden z przygotowań, w zasadzie ostatnim, powiedzmy, że drugim, kradniemy rampę, żeby tutaj przeskoczyć, jednakże ona nie jest po prostu nam do niczego potrzebna, bo tak sobie przeskakujemy. I tutaj robimy tak, pierw podjeżdżamy do tych tutaj gości, zaczynamy tutaj do nich walić, e, niestety źle trafiłem i od razu w główkę nie dostali. I ich rozwalamy. Kiedy ich rozwalamy, jedziemy bezpośrednio tutaj, przebijamy się przez to. Co jest ważne, strzelamy w kierowcę autobusu, przyda się to nam później. Jedziemy na drugą stronę, gdyż z tamtej strony niestety nie da się dostać, więc teraz okrążamy całe więzienie. Kiedy już tutaj okrążymy całe więzienie, to tutaj jeden z, z ochroniarzy stoją, więc możemy ich sobie walnąć, żeby nam nie przeszkadzali. Teraz została tutaj ta dwójka, więc od razu tutaj tą dwójkę ściągamy.
Tutaj walimy w bramkę. Tutaj oczywiście jakiś ochroniarz przyszedł, to go walimy. I tutaj oczywiście nasz kuzyn respi się w tym autobusie. Kiedy już podjedziemy sobie blisko do tego autobusu, to wtedy on dopiero będzie wyskakiwał. Jak widzicie, boty mają problem, żeby jakoś się przedostać. On daje radę. Akurat mówię, bardzo, bardzo daleko mi się ten gościu, no, nie podjechał za blisko ten autobus, więc niestety musiałem trochę zaczekać, aż ten gościu do nas przyjdzie. Oczywiście szybko sobie otwieramy trasę i uciekamy. Jak widzicie, zlecenie finałowe z więzienia jest, należy do jednego z prostszych. Praktycznie nie jest one zbytnio skomplikowane, jak zauważyliście. Teraz nazwijmy, że cudzysłów mamy trudną ucieczkę tylko z tego wszystkiego. No warto jest tylko, żeby nas boty oczywiście nie złapały. Jeżeli nas złapią i zaczną nas strzelać, to już będą niestety problemy. I to już będą dosyć poważne już wtedy problemy się działy. Jednakże jeżeli nawet macie problem jakiś, to zawsze pamiętajcie, że możemy używać menu wsparcia i tutaj sobie wezwać na przykład dywersję. Wtedy na dywersji będą nam tutaj odciągali pościg. Ale mówię, raczej dacie radę sami uciec, to tylko czterogwiazdkowy pościg. Jak widzicie, teraz nawet ja już praktycznie ich gubię. Jeszcze myślę, że jeszcze może w górę tutaj podjadę, bo teraz tutaj mogą skręcić. O, to może jeszcze w górę. Jeszcze helikopter się tutaj zrespił. Wszystko, co mogło, to się zrespiło. Jak zacznie helikopter jechać, to już będę musiał się troszeczkę cofnąć w zasadzie. Teraz już mogę wyminąć. O, no i już się skończył pościg. No i mówię, kiedy już zgubimy sobie pościg, tylko musimy dostarczyć właśnie Lili do Sesanty. Także tutaj po prostu Sesanta wręcza nam kopertę, którą już wcześniej tam dostała. A w kopercie jest całkiem dużo kasy. Szczerze powiem, nawet jakby ta premia razy dwa na warsztat została permanentnie, to mógłbym wam powiedzieć, że to i tak byłby jeden z lepszych biznesów do farmienia, tak szczerze, ale raczej tego nie zostawiam, bo naprawdę to jest bardzo dobra premia. Dużo, dużo się z tego zarabia. Mówię, to jest gdzieś kwota pewno z około miliona dwustu, bo zrobi się gdzieś z trzy takie zlecenia na godzinę, więc z milion dwieście w sumie by z tego było, do, albo w okolicach tego. I w zasadzie te dwa zlecenia, które wam pokazałem, to są najlepsze do farmienia, żebyśmy robili albo więzienie, albo właśnie bank rezerw federalnych, ale mógłbym powiedzieć, że nie zawsze może być takie szczęście i też czasem są takie zlecenia, które warto jest mimo wszystko zrobić, tylko że na przykład takie się wylosowało. Każdy akurat może uważać to drugie inne. No mówię, ja akurat twierdzę, że bank rezerw oraz mówię więzienie to jest najlepsza dwójka, jaka może być. Może być bank rezerw i coś innego, każdy może uważać. Może sterownik ktoś będzie uważał. Także są jeszcze takie zlecenia inne. No jak akurat zrespiły, zrespił się sterownik i super dolary, to z tych dwóch byłby to sterownik. Według mnie osobiście sterownik, super dolary są moim zdaniem o wiele gorsze, jednakże chciałbym wam pokazać inne zlecenia, więc w takiej sytuacji możemy sobie po prostu zmienić zlecenia, tylko musimy jakiekolwiek wybrać. Jeżeli już je ukończyliśmy, mamy możliwość anulowania zlecenia, przez to tablica nam się odświeży i będzie zupełnie coś nowego. Żeby to zrobić, no wiecie, no klikamy pierw sobie jakiekolwiek zlecenie, potem wychodzimy z warsztatu i musimy znaleźć sobie kontakt w naszym telefonie, chyba że sobie ją wyłączyliście, czyli Sesantę, bo Sesanta odpowiada za warsztat, można by tak powiedzieć, i u niej sobie resetujemy po prostu akcji, co jest. Jak sobie zresetujemy akcję, możemy podejść i wziąć sobie z powrotem jakieś inne zlecenie. Także mówię, sterownik to jest taka alternatywa, którą e, jeżeli już wiecie, nie ma nic, to moim zdaniem należy sobie zrobić. O, akurat jedną z tych fajniejszych, którą też chciałem wam opowiedzieć, to właśnie są banki. Banki są akurat o tyle dobre, że wybierając je, pierwsze przygotowanie robimy, a drugie możemy sobie pominąć. To jest właśnie dlatego fajne, że takie banki są. Też warto je rozważyć. Jednakże tutaj wtedy finał jest tylko dłuższy. Jednakże mówię, banki to też jest fajna rzecz, żeby sobie robić i na tym zarabiać ewentualnie kasiorę. W sumie wam właśnie pokażę jeszcze, jak te banki wyglądają. Sterownik, jako mówię, że to jest alternatywa do tego wszystkiego, to akurat już o tym nie będę wspominał, bo mówię, te trzy zlecenia to tak naprawdę najlepsze są, żeby robić, ale mówię, moim zdaniem najlepsze duo to jest zrobienie więzienia oraz banku rezerw, oraz banku rezerw. Ewentualnie jak nie ma banku rezerw, to robicie albo banki, albo sterownik. W sensie, jeśli nie ma więzienia, o. Ale mówię, głównie, żeby celować sobie w bank rezerw. No i banki wyglądają po prostu w ten sposób, tak jak mówię. Mamy ładunki termiczne, które to jest przygotowanie, które akurat musimy wykonać. To jest najważniejsze z tych wszystkich przygotowań, które niestety trzeba wykonać. Jeżeli chodzi o to, miejsce, gdzie y, trzeba zebrać, nazwijmy ten punkt, ono jest zawsze w tym samym miejscu. To też jest dosyć istotne. Powiem tak, to co teraz zrobiłem, to był kompletny misklik, także X D no. No no, ale ogólnie zawsze ta paczuszka pojawia się w tym samym miejscu, więc chciałem wam pokazać, że dosłownie możecie zrobić coś takiego i odlatywać. A mówię, z użyciem, tak, no zawsze w tym samym miejscu. Z tego co pamiętam, to jest zawsze to samo miejsce. I kolejne są zagłuszacze sygnału, które jak mówiłem, możemy sobie po prostu pominąć. Pomijamy je po prostu wchodząc sobie w online, szukaj nową sesję, sesja publiczna, sesja dla zaproszonych, sesja ekipy, cokolwiek innego. Oczywiście ustawiamy spawna na warsztat i misja się po prostu kończy. Wejść i odpalić sobie od razu już finał. No ale jak już wspominałem po raz, nie wiem, po raz kolejny w tym filmie, robimy tylko trzy zlecenia, jak już. To już najbardziej moim głównym mainem jest oczywiście, mówię, bank rezerw oraz więzienie. Jeżeli chodzi o bronię, w zasadzie nie ma znaczenia co wybierzecie, bo z broni nie będziemy praktycznie w ogóle korzystać. Kamizelka, tak jak mówiłem wcześniej, jeśli chcecie, możecie sobie wziąć, nie ma problemu. To akurat zlecenie fajnie jest rozegrać w kilka osób, gdyż wiecie, ktoś inny pojedzie do innego banku, ktoś inny do następnego banku i tak dalej. Kiedy jesteśmy samemu, musimy sobie wybrać jakąś rutynę, żebyśmy dobrze mogli pojechać do tych banków. W moim akurat przypadku, kiedy zaczynam z tego tutaj, u mnie dobre jest, żeby pojechać do banku E, D, C, B, A i F. Akurat tak u mnie jest, ale jeśli ktoś zaczyna warsztatem stąd, no to zacznie sobie od banku D, co nie? Więc najlepiej jest samemu sobie po prostu spojrzeć na mapę, z którego akurat waszego warsztatu będzie najlepiej to zrobić, żebyśmy jak najlepiej, jak najszybciej mogli wykonać po prostu te banki. I jaki jest sposób? W zasadzie sposób sam taki wymyśliłem, albo bardziej, no nie wiem, no raczej nie powiem, że jestem pierwszym go twórcą, bo może wiele osób na niego wpadło w tym samym czasie, ale metoda na, na to jest bardzo prosta. Wjeżdżamy sobie po prostu samochodem do środka, do banku.
When you get to the bank,
Kiedy wie... O, akurat źle, źle mi wyszło. Nie wiem, czemu tak mi źle wyszło. No ale o, mniej więcej w taki sposób to jest. Od razu wychodzimy do środka, zakładamy sobie maskę, żeby nas oczywiście nikt nie rozpoznał. Bierzemy ładunek na drzwi. Jeszcze zawsze możemy wziąć inny samochód, który ma jeszcze z tyłu kratę, żeby, wiecie, jest jakaś zawsze szansa, że bot trafi w tą kratę, a nie w nas przez przypadek. Zawsze jakaś minimalna ochrona to jest. Zaczynamy zbierać pieniądze. Oni oczywiście do banku nie wejdą, oni będą stali przed. Nawet gdybyśmy nie mieli tam wozu, to ja może nieraz to wspominałem akurat, ale jeżeli chodzi o napady z warsztatu, to ja kiedyś takie coś w ogóle nawet wymyśliłem. Nawet nie wiem, czy ja w jakimś odcinku tego nie mówiłem, że fajnie by było, żeby to dali do tej gry po prostu jakieś napady takie, gdzie robimy dwa, trzy przygotowania. Może nie zarabia się z tego jakoś specjalnie dużo, ale robi się to szybko. I potem nagle pojawił się warsztat, który dokładnie właśnie przedstawił tą wizję, tylko że akurat ja mówiłem, że wtedy, żeby to było takie mobilne, że jedziemy mobilnie, akurat mamy do tego dostęp. No ale mniej więcej jakaś moja wizja, która wtedy była, to się, to się sprawdziła. Akurat myślę, że zlecenie banki to jest jedno z takich zleceń, które damy radę ukończyć nawet w dziesięć minut, bo wiecie, no w sumie trzeba tylko wrócić z jednym pakunkiem. Tam w pierwszym przygotowaniu, drugie możemy pominąć i w zasadzie sam finał, ale myślę, że w dziesięć minut idzie to ogarnąć. Max do piętnastu. W zależności od tego, czy mamy przygotowany w sumie wcześniej już pojazd, czy też i nie. To jest akurat jedno z trudniejszych miejsc, jeśli chodzi o wyjazd. Kurde, prawie aż padłem. Bo tam jeżeli źle staniemy wozem, na początku to będzie nam ciężko wyjechać, tak jak to widzieliście, po prostu shotguna mnie potraktowali. No i dobra, dojeżdżamy sobie, to akurat nie mamy K D J, tylko mamy jakiegoś gościa w garniaku. No, albo bardziej w koszuli z krawatem, który daje nam po prostu kopertę. I to w zasadzie, jak mówiłem, to są wszystkie takie zlecenia. Tak one wyglądają. I korzystajcie z tej premii, póki możecie, bo naprawdę bardzo dużo zarobicie w dosyć, dosyć krótkim czasie. Mniej więcej mówię, te trzy zlecenia zajęły mi pewno z około godziny. I możemy w sumie zobaczyć, że ja mam zarobiony właśnie przy sobie milion dwieście z tego wszystkiego. Ja zdecydowanie polecam wam. To by na tyle i do następnego, cześć.